Cześć, jestem Pawlix, witam was w kolejnym odcinku na tym kanale, a dzisiaj jest to kolejny update z mojego Minecraft miasta. No więc bez zbędnego przedłużania zapraszam do oglądania. Standardowo zaczynamy od pojazdów, a tutaj mamy takie auto, które jest autem Watersonów z Gumballa. Pozdro, jeśli ktoś oglądał, Matinu też oglądał. No i prezentuje się to tak, te nadkola mi się najbardziej podobają, ale ogólnie auto nie wyszło najgorzej, w miarę przypomina tamto z serialu. Tutaj nie jestem pewien, czy pokazywałem to auto ostatnio, ale wydaje mi się, że chyba zapomniałem. Więc jest to Porsche dziewięćset jedenaście i prezentuje się ono tak. W miarę spoko. Tutaj mamy takie auto, było ono zrobione na Mustangu G T, może przypomina. Nie, te schodki tutaj. A teraz może to lepiej przypomina? Okej. A tutaj mamy nowojorskie taksi. Nie, to nie jest Nowy Jork, ale mamy tutaj nowojorskie taksi. No bo jest to moje miasto i nikt mi nie zabroni mieć żółtych taksówek w swoim mieście. A tutaj mamy kłada. Tak właśnie wczoraj szukałem inspiracji, co zbudować w tym mieście z pojazdów. No i znalazłem takiego kłada. I on się prezentuje mega. Najlepiej od tej strony i od tyłu. Sorry, jeśli jakoś dziwnie mówię, ale katar mam taki lekki. Jeśli oglądaliście mój odcinek Czechy w Minecraft, a podejrzewam, że nie, bo ma on jeszcze mało wyświetleń. Właśnie tam mo- mogliście zobaczyć takie rowery. I ja postanowiłam, że po prostu je też zbuduję w moim mieście. No bo oczywiście można się inspirować. Te klatki schodowe są już w każdym z tych sześciu bloków i tak się prezentują. No niestety tu musi być taki sufit, ale jest przynajmniej dwa i pół kratki, a nie jak to niektórzy budują na dwie kratki. Klaustrofobia. I taką windę mamy. To w sumie nie wiem, czy pokazywałam, ale tak to wygląda. Tutaj mamy <clears throat> taką windę. I okej, tutaj mamy obraz, tu okno, tutaj dywanik, tutaj kwiatka. Tutaj mamy Netflixa, taki fajny stolik też. Proszę powiedzcie mi, co by tutaj zrobić, bo tu jest tak pusto. Zaraz wracam. No i tadam, mamy takie akwarium. Y, może tymczasowo takie być. I tutaj mamy świetną kuchnię, tutaj mamy taki stolik, to się chyba wyspa nazywa. Tutaj mamy standardową kuchenkę. Nie wiem, jak można jeszcze takiej nie robić. Tu jest ognisko, ale jest zgaszone. Tutaj mamy lodówkę, tak czarną. A tutaj mamy czarne szafki. No i taki zlew. Tutaj mamy właśnie taką szafę. Tutaj dywan i tu łóżko. Tutaj mamy ręcznik, no i taką zmywarkę. <laughs> Umywalkę. No i tutaj mamy wannę, tak to, to są szampony i tak dalej. No a tutaj mamy toaletę. Na balkonie jeszcze nic nie ma. W parku po prostu podmieniłem część trawy na mech i prezentuje się to całkiem dobrze. Tutaj tworzy się zaplecze, a tutaj jest Media Expert. W sumie to Media Expert jeszcze nie jest gotowe, bo mamy tutaj kamery, tutaj monitory, a tutaj... Tu są pozostałości po wyprzedaży, tak. A tutaj mamy takie dwie kasy. Tutaj mamy monitor. Pamiętacie, że mówiłem, że tutaj coś będę budował?
Y, tutaj miała być taka jakby kamienica nowoczesna, ale zamiast tego zrobiłem bibliotekę, która się prezentuje też dobrze, chociaż bardzo przypomina mi Biedrę. W sumie, czy wy kiedykolwiek widzieliście modern bibliotekę? Ja nie, ale okej. To coś jest z książką i no World Edit się czasami nie słucha, yy, to będę musiał poprawić, bo to nie jest książka przecież. No ale tutaj mamy takie właśnie słupki, wiecie, żeby jak ktoś by, nie wiem, ktoś by jechał autem, to żeby nie pomyślał, żeby wjechać do sklepu, no bo wiecie, do tak, do, do biblioteki wjechać autem, no tak, tak średnio bym powiedział. No więc to będzie na tyle w dzisiejszym odcinku. Elo!